Dzień dobry Państwu, witam wszystkich szlachetnych Polaków. Dzisiaj znajdujemy się w Myszkowie Mijaczowie. Myszków leży nad Wartą, niedaleko źródła w Kromołowie, około 13 km od źródeł. Jest to miejscowość leżące po dwóch stronach Warty, ale generalnie jesteśmy w tej chwili po stronie lewobrzeżnej. Tutaj kiedyś był Mijaczów, dzisiaj jest to dzielnica Myszkowa. Drodzy Państwo, mam przyjemność przeczytać Państwu uniwersał na Wici zwołujące szlachetnych Polaków do Konstantynowa Łódzkiego na czwartą sesję Sejmu Walnego Elekcyjnego na dzień 8 maja 2015 roku. Siłą rzeczy będzie patronat świętego Stanisława, męczennika. Jest to drugi dzień czwartej sesji, bo przypomnę, że pierwszy dzień czwartej sesji odbył się w Kętach 18 kwietnia 2015 roku.
Zapraszam wszystkich do Konstantynowa Łódzkiego na dzień 8 maja do hotelu Leszczyński. Ale żeby stało się zadość prawu, ja przeczytam, pozwolę sobie przeczytać cały ten uniwersał. Wszem wobec i każdemu z osobna, komu to należy wiedzieć, osobliwie do wszystkich szlachetnych Polaków, bez względu na stan i majętność, a którym leży na sercu dobro ojczyzny i dobro konkretnych ziem, na których mieszkają lub skąd się wywodzą, a które obecnie lub onegdaj należały do Korony Polskiej, mocą prawa zwyczajowego Najjaśniejszej Rzeczypospolitej oraz mocą królewskiego rodu Leszczyńskich, rozsyłamy niniejszym uniwersałem wici, wzywając Was na jednodniową czwartą nadzwyczajną sesję Sejmu Walnego Konfederacji Generalnej Niepołomickiej Anno Domini 2014. Miejsce zjazdu: Konstantynów Łódzki, Hotel Leszczyński, ulica Ignacew 9. Początek Sejmu Walnego 8 maja 2015 roku. Planujemy rozpoczęcie tej sesji około godziny 11:30, a zakończenie około 18:00. Obrady Sejmu zostaną poprzedzone mszą świętą w kościele parafialnym pod wezwaniem Matki Bożej Szkaplerznej w Lutomiersku. Lutomiersk to jest kilkanaście kilometrów od Konstantynowa Łódzkiego, więc kto ma życzenie, dzień wcześniej o godzinie 18:00 w dniu 7 maja 2015 roku będzie msza zwyczajowa, bo o 18:00 są w dni poprzednie msze w Lutomiersku, więc ona będzie zwyczajową mszą poprzedzającą w tym przypadku obrady Sejmu Walnego w Konstantynowie. Warunkiem, a raczej życzeniem naszym jest, by w Sejmie Walnym ukonfederowanym przez nas zwołanym uczestniczyli najszlachetniejsi Polacy. Na sesji czwartej, w drugim dniu, bo przypomnę, że pierwszy był w Kętach, chcemy poruszyć, to jest to Sejm elekcyjny, drodzy Państwo. To jest Sejm, który zajmuje się problemami elekcji, bo jesteśmy w trakcie wyborów prezydenckich i poprzedzamy, niedługo będą wybory parlamentarne, więc jest to Sejm elekcyjny, quasi-deputacki też można powiedzieć, prawda? Na sesji chcemy poruszyć i omówić następujące problemy. Czy nadal ważna jest Konstytucja Kwietniowa z 1935 roku? Chcemy omówić problem elekcji prezydenta. Czy możemy obrać prezydenta w ramach Konstytucji Kwietniowej 1935 roku? Jaki jest stosunek prawny konstytucyjny do wyborów prezydenckich 2015 roku? Sejmu Walnego oczywiście. Czy nadal popieramy i rekomendujemy Grzegorza Michała Brauna jako kandydata na prezydenta trzeciej RP? Czy uznajemy Grzegorza Michała Brauna, kandydata na prezydenta trzeciej RP, jako osobę szlachetną? Czy popieramy wszystkich kandydatów niepartyjnych? Czy Państwowa Komisja Wyborcza może zastąpić pole elekcyjne? Czy ma takie prawo, kto jej takie prawo nadał, etc. Czy PKW może zastąpić prymasa? W sensie najpierw jest wybór, potem była koronacja. Czy PKW może zastąpić w takim razie prymasa Polski? Czy chcemy tajnych czy jawnych wyborów? Jak chcemy wybierać w przyszłości prezydenta? Jak chcemy wybierać posłów i senatorów?
Czy chcemy kasaty partii politycznych, czy powołujemy sancytem Sejmu Walnego komisję lub Radę Regencyjną z możliwością wydawania dekretów oraz reskryptów ratyfikowanych przez najbliższy Sejm Walny, sesję zwyczajną, oraz by ta Rada Regencyjna lub Komisja Regencyjna zajmowała się reprezentowaniem Najjaśniejszej Rzeczypospolitej podczas interregnum, które w tej chwili panuje, bo my nie jesteśmy królestwem, jesteśmy w fazie interregnum, czyli międzykrólewia. Promowała monarchię i poszukiwała kandydatów na króla Polski. Ważne jest, żeby się zająć też problemem Rady Królestwa, czyli kanclerstwa, bo organem jakby, który zastępuje króla, to jest Rada Regencyjna, ale ta Rada Regencyjna potrzebuje organ wykonawczy, bo sama w sobie nie powinna być władzą wykonawczą, czyli Radę Królewską, ja to tak opisuję, gdzie szefem powinien być kanclerz. W Radzie Regencyjnej są regenci, w Radzie Królewskiej są kanclerze i podkanclerze. To jest kanclerz i podkanclerze, kanclerz wielki, kanclerz i podkanclerze. Czy i jak planujemy uczestniczyć w jesiennych wyborach parlamentarnych? Inne oczywiście Państwo możecie zmienić porządek, posłowie ziemscy, którzy przybędą. Ja zwołuję i apeluję, prosyłam wici do wszystkich Polaków bezpartyjnych, albo którzy przynajmniej nie są aktywni partyjnie, którzy powinni reprezentować, chcą i powinni reprezentować ziemie ziemskie powiatowe. Na tej też sesji określimy ostatni już dzień Sejmu Elekcyjnego, który prawdopodobnie przypadnie na 22 maja 2014, czyli w przypadku, gdy będzie druga tura wyborów, to będzie 2 dni przed wyborami ostatecznymi prezydenta. Chodzi o to cały czas, żebyśmy monitorowali jako Sejm Walny te wybory partyjne, które się odbywają w międzyczasie, które ktoś nam chce narzucić prezydenta partyjnego, prawda? Prawdopodobnie poprzez sfałszowane kolejny raz wybory. Zapraszamy na dzień 8 maja 2015 roku do Konstantynowa Łódzkiego wszystkich bezpartyjnych kandydatów na urząd prezydenta trzeciej RP, a szczególnie Grzegorza Michała Brauna. Chcemy Państwa wysłuchać i przesłuchać. Osobiście zaprosiłem już Grzegorza Brauna, ale nie wiem, czy nie odpowiedział, więc nie wiem, czy przyjedzie. Prosimy o przywiezienie ze sobą własnych tablic genealogicznych tych kandydatów. W tym przypadku tak naprawdę chodzi o dwóch kandydatów bezpartyjnych, bo jest to pan Kukiz i pan Braun. To są osoby bezpartyjne, nad którymi musimy się pochylić, zastanowić. Troszczymy się o Rzeczypospolitą, naszą ojczyznę i matkę. Troszczmy się o Rzeczypospolitą. Przywróćmy jej blask Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, oddolnie rządzonej, a przez to bezpiecznej i zasobnej. Dano w Myszkowie dnia 30 kwietnia 2015 roku. Podpisał marszałek Sejmu Walnego Konfederacji Niepołomickiej Generalnej Anno Domini 2014 Wojciech Edward Leszczyński. Drodzy Państwo, jestem tutaj w bardzo zacnym miejscu w Miaczowie. Tutaj jest kościół, jeden z najstarszych na tych ziemiach częstochowskich. To jest kościół pod wezwaniem Narodzenia Pana Jezusa. Tutaj po prawej jest kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny.
Z tym, że ten kościół, tutaj o nim krążą legendy, to jest kościół, to była kiedyś kaplica zamkowa, to był kiedyś zamek, jest to jeden z najstarszych zabytków tutaj tej ziemi. Krążą nawet legendy, że prowadziło tu tajne przejście na Jasną Górę, ponieważ jesteśmy w tej chwili w prostej linii około 40, a może i mniej, 35 km od Jasnej Góry. Oczywiście takie są legendy. Natomiast jakby nobilituje to miejsce sama obecność tutaj dwóch świątyń. Jedna, tak jak powiedziałem, pod wezwaniem Narodzenia Pana Jezusa, a druga pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny. Mówiłem już o zmartwychwstaniu. Myślę, że tutaj te dwie świątynie nawiązują, katolickie, nawiązują do faktu, że powinniśmy spróbować narodzić się na nowo jako monarchia, jako Królestwo Polskie, czy Królestwo Najjaśniejszej Rzeczpospolitej w formule król i parlament, tak jak było, czyli Sejm Walny i Senat. Król, Senat typu rzymskiego stojący przy królu, gdzie w Senacie też są biskupi. Król namaszczony, oczywiście wybrany przez Sejm Walny i namaszczony przez prymasa Polski, król katowicki, chrześcijański, i sejmy walne, i sejmiki ziemskie, powiatowe, które ewentualnie mogą zwoływać sejmiki jeszcze generały, czyli sejmiki generalne, niekoniecznie wojewódzkie, sejmiki, zbiór kilku sejmików ziemskich. Proszę Państwa, te wszystkie problemy omówmy w Konstantynowie Łódzkim, w hotelu Leszczyński. Dlatego zwołałem w hotelu Leszczyński w Konstantynowie, że prowadzi je rodzina Leszczyńskich, nie skoligacona bezpośrednio ze mną, więc w jakimś sensie neutralna. Natomiast położenie jest w centrum Polski. Niedaleko znajduje się miasto Piątek, czyli geograficzne centrum obecnej Polski. W związku z tym każdy może łatwością dojechać do tego miejsca, bo to jest miejscowość na skrzyżowaniu dwóch głównych autostrad. Jest niedaleko lotnisko Lublinek, więc można i z zagranicy przylecieć. Także zwołuję w miejscu, w którym nie utrudnia Państwu to miejsce dojazd na obrady. Kolejne prawdopodobnie będą na Dolnym Śląsku 22, więc proszę bardzo przyjechać i zaktywizować się na Dolnym Śląsku, bo tam się źle dzieje, z tego co ostatnio mówiła pani Beata Andrejas, prawda? Dlatego wytypowałem kolejną sesję, kolejny dzień, trzeci dzień Sejmu Walnego, ostatni prawdopodobnie tej sesji czwartej, elekcyjny Sejm, we Wrocławiu lub w okolicy Wrocławia. Także już teraz zapraszam, ale oczywiście przegłosujemy to na sesji w Konstantynowie Łódzkim. Dziękuję za uwagę i zapraszam do moich kolejnych wystąpień.